Gotowi? Baczność!
Tak jest!
Gotowy?
Tak, bez skoków, bez przewracania.
Dobra.
No. Na strzała.
No dobra, na dwa, bo bijesz jak pizda.
Wszystkie oddaję.
Dziękuję. Ty, i mam full HP. God metoda. Ała.
Wiedziałem.
Spierda! No i git, widzowie! Zrób to jeszcze raz, to ci łeb rozjebie!
Twoją ulubioną koleżankę, która będzie chciała z nim sypiać i mieszkać. To jest zadanie twoje ode mnie. A twoje zadanie, Samir, jest takie, że jak pies umrze, to jedną koleżankę musisz ruchać na pieska.
Co? <coughs> Tak.
No tak, wymyśliłem. To jest z teorii Kegla. Taka teoria, jak pies umrze, to żeby zatkać Smutek.
tak, pamiętam. W pana książce było o tym, czytałem. Z poprzednią żoną.
Tak, teoria Kegla.
Tak. No dobra, dobra.
Aż się zarumieniła koleżanka i spociła pomiędzy cyckami. Jak się pocisz pomiędzy cyckami, zrób sobie tam kolczyk.
Kolczyk coś pomoże?
Nie, ale zajebiście wygląda.
A, na mokrej paszce? Znaczy...
Na przykład.
Tak, bo wtedy się świeci.
Wiesz, że... Ała, ała, ale prosto na twarz.
No to już w sumie się znaliśmy.
Tak zaczynaliśmy się poznawać. O kurwa, ła. Co za palant, oto policja ty.
Podlejesz?
Oj! Coś zrobiłam.
Wera!
Przepraszam. Przepraszam. O!
Au!
Lokalizacja po prostu, tak?
Mamy jeden pocisk zarezerwowany na Gregory'ego
No nie ruszaj tym, Jezus Maria.
Nie, nie, nie.
One job.
Nie ruszaj, kurwa, bo nas zajebiesz.
O, ty idioto! Kto to prowadzi? Dlaczego daliśmy D to prowadzi?
Kurz z lufy, to kurz z lufy.
To był kurz, to był kurz.
Kurz to był. Jedziemy.
Czołg kichnął.
Głośniej.
Głośniej muzyka.
Ty jesteś tak zjebany, Dia! Nie ruszaj!
Muzykę mam włączyć, Deklu! Sam jesteś zjebany!
Nie strzelaj!
Ja nie strzelam!
Zgłasza Janeczek. Dobra, czołg kichnął.
Powolutku!
No nie, no powoli, nie, dobra! Dia! Wysiadaj! Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj!
Chodź, Suzan.
Już odpalam, już jadę
No dobra.
Siadajcie, no. Jesteście wszyscy?
Ale jedź tak 5 mil maksymalnie, 5 mil maksymalnie.
Tak jest.
Jak skoczy, to lecimy za nim. Hop, hop! Nie boję się, gdy ciemno jest! Right Wheel za rękę prowadzi mnie! Kurwa, to zdjęcie daje farta!
Chłopie, nie masz za nami szans.
Wylądowali.
Kurwa, paruwa, walimy w to?
No jak wywyżamy.
Dobra. Strzelasz zamek?
No strzelaj.
Dobra. O kurwa! Kurwa! Kurwa, paruwa! Paruwa!
Paruwa i Które to jest mieszkanie?
Paruwa! Postrzeliłem go!
Po Covenant Avenue.
Jakąś sztuczkę tu dla wuja. Proszę bardzo. <laughs> O kurwa. Jest, jest, jest. Zdolni, zdolni, no. Ja bym tak po litrze oleju dał dla młodych. Zdolni są. Do roboty! <laughs> O, są! Co macie? Co macie dla wuja?
11 razy, tak?
Co tu przywieźliście?
Łe, no pasuje, pasuje dla wujka. Dobra, schowam do bagażnika. Kary chyba będą. O Jezus. Patrz to!
Co robi chłop?
Gdzie postawić? Jestem Baz Astral.
Co jest kurwa?
Ty, sierżancie, jakiś pierdolny Robocop.
Ty.
Nie umiesz używać auta, żeby było uczciwie. To nie będziemy używali taserów, żeby było uczciwie.
Z oponami. Tylko kierowca za dobry. Co on robi, kurwa, mój samochód! Zostaw! Co ty robisz? Pojebało cię!
Proszę się nie
Dobrze, Mati,
Co ty robisz? Nie.
Proszę się nie
Zostaw, kurwa, wejdę przed nie ma, kurwa, zostaw, no!
Mati musi się dostać do bagażnika, żeby zobaczyć, czy nie ma nic nielegalnego.
Ale tu nic nie ma w bagażniku.
Zaraz się dowiemy.
Tu nawet bagażnika, kurwa, nie ma.
Sprawdzę to.
A tu się nie otwiera bagażnik, kurwa, tu bagażnika ani maski się nie da otworzyć. Zostaw ten samochód, kurwa, psychopato.
Muszę się dostać do bagażnika, zamknięte jest.
Zostaw, kurwa, wchodzę, nie ma, kurwa, nie bijesz go, ała!
Łe! No i w pizdu wylądował.
No i wylądował.
Panie szefie, sam się podłożył.
Podobno Spencer widział, jak się ruchałeś z małpą.
Co?
Słyszałem, nie widziałem.
Niech będzie.
Miałem pokój obok nich.
Masz coś?
Będzie seks RP z Ryanix, on ma dużego Ja pierdolę, co ty piszesz?
Co po następnej takiej akcji? Ale ty mi nie groź, ty! Bo to...
Co?
A, jak już jesteśmy razem, to jesteś workiem treningowym, nie możesz oddać. Nie możesz, nie możesz oddać.
O, ja ci kurwa dam, nie mogę! Jak ci przypierdzielę.
No i chuj, sprzęt wyciąga. Kurwa. O.
I na 3, 4 ruszymy.
3, 4.
Idziemy, idziemy, nie przystajemy.
No i cacy.
No
O kurwa, szarża! Szarża!
Na wroga!
Ku chwale ojczyzny!
Pod prąd, ale chuj. Czego się nie robi z miłości?
Ale to nie jest ta!
Kto?
No tak, ale... To tak, wiem, ale my mamy problem w związku, panie doktorze, proszę nam pomóc, zaraz przyjedzie tamta właściwa.
No, także naprawdę Samir zrobił taką robotę.
Się cieszę, bo widzę, że wreszcie się uśmiechnęłaś. Oś taka smutna jak kutas po spuszczeniu.
No bo... <laughs> Szefie! Bo...
Tak.
No bo on tak czeka.
To kutas czy Samir?
Ja się boję grać obok niego, że on coś powie.
Aha, czekam, Siadaj, ci dam kluczyki.
ja wtedy zrobię tak, oj! Oj!
Super.
Ale że... Głupota.
Nie mogę otworzyć swojej koperty.
Ej, to było szybkie. Nie, nie, ale nie miło, nie, nie miło. Niemiło tak, widzowie. Ale ma as. Johna otworzyłem i od razu ułożyłem puzzla, wyszła głupota. Ale ma asa. Dobra, zapytałem ogólnie, czy czegoś nie pominęliśmy na cmentarzu. Dostałem odpowiedź od Game Mastera, w sensie od GVB, że niemożność rozwiązania zagadki poprzez pominięcie bądź niezrozumienie pewnych poszlak jest również rozwiązaniem i pewną ścieżką w całym scenariuszu. Nie jest on liniowy. Weź go z tej lufy zdźwignij.
Ofiary wojenne.
Kogo?
Nie! O!
Jeb, dziadka z lufy zakurwił.
O Jezu! Moje ciało!
No, zobaczcie jak steruję tym. Yeah! Nie! Nie!
Nie mogę oddychać, kurwa, zjedz ze mnie.
Oho! Okej. Zostałem porwany, kurwa, na działalni i na maskę. Jest jak jest, nic z tym nie zrobisz.
Nie wiem, muszę z szefem porozmawiać, wiesz, może coś się da
O, jaki timing!
Ile ty masz lat w ogóle? To
jaki timing z tym typem zrobiłem?
33.
Oj, oj. Nie wiem. O! Przeżyłem, kurwa, ale powiem wam, to już było blisko do deda.
Znowu chcą coś od
Psy, no to elo, ona dostaje spust na ryj. No to elo, nocą furą lecę jak zły. No to elo, mój telefon szczerzy kły. Pablo, znowu chcą coś od nas psy.